Historia Tymona. Tymon to mała lokomotywa kolei L B S C R klasy E dwa, tak jak Tomek. Był on pierwszą lokomotywą tej klasy, zbudowany w czerwcu tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Był on jedną z lepszych lokomotyw na kolei, ale był on niegrzeczny i dość agresywny. Gnębił on swojego brata Olka, tego samego na wyspie Sodor. Gnębił go, bo był źle zbudowany i często się psuł. W tysiąc dziewięćset czternastym roku Tymon został wysłany do pracy przy budowie północno-zachodniej kolei na wyspie Sodor ze swoim innym bratem Tadeuszem. Zostali oni przemalowani na nowe kolory. Tymon na szaro, a Tadeusz na zielono. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Tomek niespodziewanie pojawił się na wyspie Sodor. I kiedy został parowozem numer jeden, to Tymon zaczął się dosyć dziwnie zachowywać. To wszystko twoja wina!
Tymonie? Wszystko okej. O!
Dlaczego mam takiego brata jak ty?
Tymonie, co ty odpierdalasz?
Zabiję cię zaraz!
Tymonie, przestań! Zaczynam się ciebie bać.
Spokój, kurwa! Spróbuj go tylko tknąć, a, cię, a ja cię zabiję.
Pewnego dnia Tymon ustawił cysternę z paliwem na moście, żeby Tomek wjechał w nie z pełną prędkością. Ale jego plan poszedł się jebać. Okazało się, że to Tymon miał pociągnąć ten skład, który miał ciągnąć Tomek. I kiedy Tymon wyruszył w drogę, to on sam wjebał się w tę cysternę.
Tymon zginął na miejscu i od tamtego czasu jego duch straży na tym moście, nazwanym później Mostem Śmierci.
I think I saw you, but I know I'm not supposed to. I must be dreaming, 'cause I don't believe in ghosts, yeah. I don't believe in ghosts. I, I don't believe in ghosts. I don't believe in ghosts. I, I don't believe in ghosts. I don't believe in ghosts. I, I don't believe in ghosts.